Siemaneczko kochani, z tej strony deslod, jak tam u was? Pewnie dobrze, bo to ostatni dzień szkoły i w końcu rozpoczynają się wakacje. Część z was pewnie planuje jakieś wycieczki, ale ci, którzy nie planują tych wycieczek, niech w poniedziałek będą na streamie, bo będziemy grali o dolce i darmowe prezenty, więc będzie codziennie streamek, tak jak to było kiedyś. Jeszcze dzisiaj, właśnie w tym momencie pojawiły nam się nowe wyzwania kosmicznego lata, dzięki którym będziemy mogli zdobyć kolejne 4 darmowe prezenty. Między innymi będzie to deska surfingowa, dzięki której będziemy mogli latać i 20 tysięcy expa. Tutaj mamy jeszcze też płytę z muzyką i 20 tysięcy expa. Mamy też lód, który będzie nam się na plecach roztapiał i 30 tysięcy expa oraz dodatkowe malowanie do broni. Wystarczy tylko wykonać teraz te zadania, aby odebrać te darmowe przedmioty. No i tutaj nic nie ma trudnego. Jedyne może utrudnienie to jest znalezienie trybu pro 100. Jest to specjalny tryb, który o godzinie 15 zostanie dodany do Fortnite, ale jeżeli go jeszcze nie ma lub jeżeli macie problem ze znalezieniem tego trybu, to dam wam prostszą metodę. Dam wam kodzik do prywatnej mapy trybu pro 100, dzięki czemu będziecie mogli sami wraz ze znajomymi odpalić sobie gierkę i nawet sobie możecie tam podłożyć, zabijać nawzajem, podnosić i tak dalej i wykonacie dzięki temu bardzo szybko te questy, bez konieczności walki z jakimiś innymi przeciwnikami, którzy prawdopodobnie będą chcieli po prostu sobie postrzelać i może nie będą nawet patrzeć na questy i na to, czy im zależy, czy nie zależy, po prostu będą grali, co sprawi, że wam będzie dużo trudniej wykonać te zadania, ale na szczęście ja mam prostszą metodę. A jeżeli szukałeś wyzwań z poprzedniego tygodnia, to również znajdziesz na moim kanale, bo oczywiście taki odcinek już dawno temu nagrałem. Tak samo jak artefakty z tygodnia trzeciego, czy wyzwania. Jeżeli szukasz jakiejkolwiek treści, to najprawdopodobniej znajdziesz ją u mnie. A i mamy jeszcze darmowy prezent w postaci jakiegoś utworu muzycznego dzięki zespołowi O2, który pojawił się w Fortnite. I dzisiaj przez 3 dni macie kolaborację między tym zespołem a Fortnite'em i z tej okazji został stworzony tryb kreatywny, na którym to możecie wejść i po prostu słuchacie ich naprawdę słabej muzyki moim zdaniem. Ja nie mogłem się doczekać końca, ale dzięki temu zgarniamy darmowy prezent, który jest limitowany i tylko przez 3 dni jest możliwość odebrania tego prezentu. Tutaj akurat wystarczy tylko wejść na ten tryb, przeczekać, aż to się skończy w końcu i zdobyć nagrodę. A teraz przejdźmy do wyzwań kosmicznego lata, które dzisiaj się pojawiły. No i będziemy musieli tutaj podnieść towarzysza 20 razy, zadać 1000 obrażeń z rakietnicy oraz kupić 10 przedmiotów w automatach. To wydaje się nic trudnego. Wszystko to trzeba wykonać na trybie pro 100, które znajduje się na trybie kreatywnym. Zaproście do tego trybu swoich znajomych tak, abyście mogli szybciej wykonać te zadania. A więc wchodzimy na tryb kreatywny, a następnie szukamy pierwszego lepszego komputerka, dzięki któremu będziemy mogli wpisać kodzik do nowego trybu. Ten kod do nowego trybu, o którym mowa, czyli tym pro 100, tak aby tam zagrać ze znajomymi, to 1, 2, 3, 4, 3, 4, 2, 4, 13, 88. Kodzik jeszcze wam dam też w opisie. To właśnie na tej mapie będziecie mogli wykonać dowolne zadania, które wam się oczywiście zaliczą i dostaniecie za to nagrody i to jest legitne i wszystko jest ok.
Jest to po prostu ta sama mapa, która jest obecnie dostępna w Fortnite, tylko że w trybie prywatnym, dzięki czemu to wy zapraszacie sobie graczy, z którymi chcielibyście wykonać te zadania. Po pojawieniu się na mapie podzieli was na zespoły, będziecie jakby na jakimś statku, na którym niestety nie możecie budować, więc nie będziecie mieli jak ukryć się za własnymi budowlami. Będziecie mieć dostępne na starcie kilka broni, dzięki którym możecie likwidować swoich przeciwników. Pod waszym respem znajdują się automaty, w których to możecie znaleźć różne, ale to już przeróżne bronie, a będzie tam tak naprawdę potrzebna tylko bazuka, która kosztuje obecnie 360 monet. Za każdą likwidację otrzymujecie po 50 monet, więc musicie zlikwidować kilka razy swoich kolegów, aby zdobyć tą rakietnicę. No już później za pomocą po prostu rakietnicy wykorzystujecie ją do zdobywania sobie dodatkowego damage'u. Tutaj nie musicie specjalnie walczyć, możecie stanąć sobie w prostej linii, strzelić rakietę, zadać jak najwięcej obrażeń i po prostu szybciej z tego trybu wyjść. Ale to oczywiście od was zależy. Następnie proponuję wam poćwiczenie sobie podnoszenia, no bo jednak 20 podniesień na zwykłym trybie byłoby niemalże niemożliwe, przy tym, że jeszcze inni będą używać bazuki, więc proponuję ten tryb, gdzie jeden z waszych teammateów po prostu będzie kładł przeciwnika, a przeciwnik waszego teammate'a, no i będziecie mogli jak najszybciej podnieść zawodnika swojego, tak aby szybko wykonać to zadanie. Teraz tak naprawdę pozostaje wam tylko wykonać jeszcze zadanie z kupieniem 10 broni w automatach. Najniższa cena to snajperka, która kosztuje właściwie 150 monet, czyli mniej więcej około 3 likwidacji. Żeby kupić 10 takich elementów, no to musicie zrobić po prostu 30 likwidacji. No to już wolna amerykanka, możecie sobie po prostu pograć, postrzelać, dzięki czemu będziecie mieć troszeczkę fanu z tej giereczki, a przy okazji wykonacie zadanie, dzięki czemu odblokujecie sobie darmowe przedmioty. W prywatnym, jak i w oficjalnym trybie znajduje się specjalny tajny pokój, do którego można wejść tylko mając 800 monet. W razie czego te monety możecie sobie wyrzucać nawzajem, dzięki czemu przyspieszycie zdobywanie tych monet, no i będzie wam łatwiej kupić lepsze bronie. W tym pokoju jest ukryta super moc oraz dwie rybki, zwykła rybka i siorborybka. One są raczej potrzebne do tego, że jest to specjalny item, dzięki czemu można się szybciej uleczyć, bo jak widzieliście, w tym trybie nie ma innego leczenia, a ta moc sprawia, że dzięki niej niezależnie prawie od odległości, w jakiej strzelacie, przeciwnik dotrzymuje tysiąckrotnie większe obrażenia. Może z tym mnożnikiem do 1000 to przesadziłem, ale naprawdę z bardzo dużej odległości <laughs> można zadać niesamowity damage, więc jest to bardzo ciekawa rzecz, która pozwoli wam w tym trybie, nawet w normalnej gierce, zrobić bardzo szybko damage i nawet wygrać gierkę. Teraz to już tylko wracamy do lobby, no i zgarniamy nasze darmowe exp oraz przedmioty. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał, no i zostawiliście tutaj taktyczną łapkę w górę, dzięki której moje wideo pofrunie do innych nowych odbiorców i dzięki wam dostanę więcej subskrypcji, a już niedługo mam nadzieję, że dobijemy 50 tysięcy. A dla tych, którzy oglądali to do końca, niech napiszą super. Dzięki temu przecież będę wiedział, że oglądaliście do końca. Przyczepię wam serduszko, no i napiszę komentarz. Dzięki wam, kochani, za oglądanie i do zobaczyska już jutro. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!